Witajcie, moi drodzy, w drugim odcinku The Walking Dead Survival Instinct. W poprzednim odcinku odblokowaliśmy sobie postać, lecz wam nie pokażę. Mamy teraz dwie drogi do wyboru. Możemy jechać y, w nocy do Pemberton albo do Garwater też w nocy. Pojedziemy sobie do Pemberton. Tak. I tutaj wybieramy sobie drogę ty-, tylnymi, takimi pobocznymi drogami, ulicą albo as-, autostradą. Jedziemy sobie normalnie ulicą, mamy medium, medium, wszystko. Ciekawe, czy się rozbijemy, czy nie. Ciekawe, na jakiej zasadzie to działa. A, akumulator nam padł. Dobra, spoko. Tu mamy inwentory. Teraz nie dajemy drop, tylko tra- <clears throat> transfer, przepraszam. Yy, mamy rewolwer. Paliwo możemy sobie tutaj stransferować. Dobra. I zaczynamy misję. Tak. Dobra, padła nam bateria. Zaczyna się ściemniać. I jesteśmy gdzieś na stacji benzynowej. Daryla, znaczy Daryla. Dwighta? Dw-, nie Dwighta, co ja gadam? Merla. Merla nadal nie ma. Jeszcze go nie znaleźliśmy. Halo, panie zombie. No, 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 no. A masz! Głupia. O, ale fajnie się krew rozprysła na niego. Dobra, biegnie następny. Ej, uderzył mnie! O ty ciulu. Pojedyncze zombie są niegroźne, my nadal mamy tego e, Tyrese Style Gaming. Czyli chodzimy z młotkiem. Możemy zrobić egzekucję, nie wiem, zgasić tą latarkę. Oni zauważą tą latarkę? Się bo-, boję się, że ten ziomek powstanie. Ale zrobimy tak szybko. Szybką egzekucję na nim. Odwrócimy się. A on nadal leży. Dobra, no. Oj, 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 oj. Skąd ty się... Skąd ty się wziąłeś, kolego? O, biedaczek. Utknąłeś w teksturach. O. Pięknie. Następny tam biegnie. Chyba lecą za światłem. Wartax, nie wiesz, że zombie leci za światłem? Że zapałkę mogą zobaczyć w zasięgu dwóch kilometrów? Spoko, musimy baterii poszukać, tak?
Mam nadzieję, że mnie nie wyczuje. Ach! A. Ale ten mnie wyczuł. O nie! Jest muzyka, jest źle. Drzwi. O mój Boże, tutaj nie ma drzwi. Dobra. Nie, nie wyczuję. Nie, nie wyczuli mnie. Halo, kogo... A, wiedziałem! Wiedziałem. Tutaj są jakieś baterie, tutaj mamy jakiś pojazd, mamy paliwo, mamy zombiaka za drzwiami. O. Dobra odległość. Pięknie. Mamy paliwo. Tutaj są baterie? Tak, mamy akumulator. Dobra. Znaleźliśmy baterię, możemy się teraz cofnąć do auta, tak? Tak, możemy się cofnąć do auta. Czyli tą samą drogą, którą przyszliśmy, bo wiemy, że jest bezpieczniejsza niż ta główna, którą jeszcze nie odkryliśmy. Ja na razie tam nic nie będę szukał, nie będę poszukiwał żadnej wiewióreczki. Nie chcę narażać swojego życia. A może jednak. Ile mamy tu przeciwników? Dwa, cztery, pięciu martwych, sześciu, siedmiu. Tutaj coś jest. Może, może coś jeszcze, jeszcze coś zobaczymy, tak? No uderzył mnie! Jakim cudem, dobra. Teraz tego kolego. Halo, kolego? A może go ten. Go zaasasynujemy. Będzie spoko. Profesjonalnie. Gdzie jest pałka? Gdzie jest pałka? Gdzie jest pałka? Pałkę weź, pałkę weź, halo. Oła. Z dwoma to już jest ciężko. Z jednym sobie jeszcze damy radę. Ale z dwoma to już tracimy H P. Tutaj się nam coś świeciło, tak? Zasasynujemy ich wszystkich.
Tu jest kolega. Szwenda się, szwendacz jeden. O chuj. Dobrze jest, dobrze. Nie wiem, to tą wiewióreczkę bym znalazł chętnie, co nie? Tu jest następny. Tam jest ostatni. Nawet nie liczyłem, ile ich jest. Znaczy liczyłem, ale nie liczyłem. Z... Wow. Czemu go nie mogę zasasynować? Nie wiem. Tutaj mamy coś ciekawego. Właśnie to mnie ciekawiło. Ammo do shotguna. Dlatego. I tu jest ostatni nasz kolega. Ale... Słyszę właśnie jeszcze jakieś... Jakieś martwe mordy. One się kurw... One się spawnią. Dobra. To trochę amunicji pozbieraliśmy. Paliwo, amunicja. I pad... I umarliśmy, co nie? Ach. Dobra, doszliśmy do auta. Yy, musiałem powtórzyć misję. I poszło mi to bardziej sprawnie. Dobra. Zdobyliśmy trochę inwentory. To jest nasze inwentory w... Przy nas, tak? Dobra, mapa. Tak, jedziemy drogą. Znaleźliśmy baterię.
Citizens are strongly advised to avoid all contact with anyone who has or may have been affected.
Musieliśmy się zatrzymać w, na początku trasy, więc...
Do not try to communicate or reason with anyone displaying strange behaviors, such as individuals displaying elevated hostility and aggression.
Jak dla nas na początku odcinka. Jedziemy normalnie ulicą. Mamy
If attacked by affected individuals, immediately clean and disinfect any resulting bite or scratch wounds.
średnie szanse, żeby się rozbić i średnie szanse, żeby znaleźć jakieś zapasy.
Military units have initiated vaccination.
Cza, czyli to była taka mini misja, że musieliśmy znaleźć baterię. Dobra, mamy do wyboru yy, naszych ocalałych, którzy są z nami. Mamy ziomka, który, który jest od, od samego początku i już jest martwy, bo jest ugryziony. Mamy tutaj nasz, yy, nasze zaopatrzenie. Z rewolwer mogę odłożyć chyba. Yy, stransferować. Tro- znalazłem trochę ammo do tego. Yy, pistol. Nie ma ammo do rewolweru, ta?
Może pistolet znajdziemy jeszcze, więc yy, tak zostanie. Kogo bierzemy ze sobą na misję? Here you can heal, equip and surv... A, to możemy dać im broń. Ty masz tego, task... Aha. To ty szukaj żarcia, bo i tak jesteś martwy. pięćdziesiąt procent szans. Dobra, spoko. A ty, kolego, nowy? Warren, nie masz broni. Masz i ty stój koło auta. Spoko. A my jak, mamy jakąś broń przy sobie? A, oddaliśmy im młotki. Dobra, możemy tak iść. Nie mamy ammo do tego, do rewolweru, więc... Dobra, zaczynamy misję. Mają pięćdziesiąt...
As soon as we score new wheels, we're out.
Yeah, I'm on it. I'll whistle if I turn anything up.
Hey, you okay?
I'm fine. A little tired, maybe. Been a long day.
W sumie on mógł zostać w tym. On mógł zostać w aucie.
Jess, where'd you go?
Halo, Jess? Mamy noc. Jesteśmy na posterunku policji. Ło, ale ładne niebo, nie? Nie mamy młotka. Zamkniemy drzwi, żeby nikt za nami nie wszedł. On jest stuprocentowo martwy. Ten może jeszcze żyć. Nie, dostał ten, dostał w główkę. Halo, nam kolega uciekł, tak? Musimy go znaleźć. Nie wiem, dlaczego ja się czołgam. Zobacz, przeszukujemy, żeby nie było żadnego zombiaka, tak? Żeby nam nic na ryj nie wyskoczyło. Jak tutaj. Jest tutaj coś ciekawego? Nie, nic nie ma tutaj ciekawego, więc zamkniemy drzwi. Ty możesz żyć jeszcze, czy nie? Nie. No młotek by mi się przydał. O Jezu. Naprawdę wszystkie zombie tutaj siedzą? Ale wszystkie dostały w kulkę w łeb, więc ktoś tutaj był. Ktoś tutaj szabrował. No patrzcie, ile siedzących zombie. Dobra, zamknij ryj, bo ja tutaj...
Ja tutaj słyszę jakieś mruczenie. Słyszycie? <gasps> Tak! Teraz się nie przestraszyłem, byłem na to gotowy. Okej. Szatnia. Amunicja do pistoletu. Spoko, że nie mamy pistoletu. Jesteśmy, to jest policja, tak? Czyli musimy iść do... Zbro... Musimy znaleźć zbrojownię. Ciekawe tylko, gdzie ona jest. Tutaj? Tak. A, czyli ten. Ammo do pistoletu jest do rewolweru też. Dobra, spoko. Ło, granaty. Słyszę następne. Nie, gdzie mi tu granatem tym? Weź to schowaj. To jest gdzieś... A, tu jest zombiak. Możemy go zabić? Nie, nie możemy. Dobra, on jest zamknięty w celi. Nie, ale gdzie jest nasz ziomek? Gdzie jest nasz kumpel?
Squad two ten able, squad four forty twenty-one District Avenue.
Skład dwieście dziesięć. Halo? Halo, je!
Hey, you need immediate attention?
Je, żyjesz! Jakiś kolega żyje.
Looking for my Uncle Jess and a working ride.
Give me a description, I'll have my men keep an eye out.
Don't blow smoke up my ass. You ain't gonna look for him.
Son, I'm trying to keep what's left of an entire county alive. I can't leave here.
How about a car then? Truck would be better.
Tell you what, send a couple of my deputies over to the motel next door to check out some screaming. They aren't back yet. You find 'em, I'll have them look for your friend and set you up with a ride. Deal?
You've been at this for a couple days.
Sharp eye. You have a radio, good. Get on it. I'll talk you through Pemberton as you look for your uncle.
Yeah? All right.
I have to get that. Good luck, son.
Yeah, you too. But I ain't your son.
Fuck the police. A, czyli...
Watch yourself.
Ty się zabarykadowałeś tutaj i będziesz sobie siedział.
Right here in the station. Can't
A ja mam szukać twoich ludzi. Nie no, spoko. Ale nie powiem ci, że wziąłem granaty. Halo. Musimy iść tutaj. Musimy wrócić tędyk. Tutaj co jest ciekawego?
O, garaż policyjny.
All full up. All full up.
Aha, mamy full inventory, tak? dziesięć itemów na dziesięć. Niepotrzebna mi jest flara. Zostawimy flarę tutaj.
Take what I can get.
Dobra, paliwo nam się bardziej przyda niż flara. Tak, o! Dobra, nie wiem, dlaczego on mi uderzył, ani jakim cudem w ogóle to jest. Dobra, paliwko znaleźliśmy, zostawiliśmy flarę. Mamy full E Q. Możemy iść szukać yy, policji. Ziomków, którzy zginęli na tego, zaginęli na patrolu. Patrolu? No, na patrolu. Słyszę te mruczenie, halo. O. Jesteśmy na zewnątrz.
Only other place your uncle could have gone is a motel across the way. A couple of my deputies supposed to be there, but I haven't heard from them. You check on them, you can have one of the R M Ps.
O. Siema, mordeczko. Na razie, mordeczko. <gasps> O, druga mordeczka. No. Gdzie mi tutaj granata wyciągasz? To jest niewygodne. Klikam, żeby mi zrobił egzekucję, nie robi mi egzekucji, wyciąga mi granat, co nie? A ciul, użyjmy tego granatu. Wow! Bardzo dobry granat. Granat robi więcej hałasu niż to jest z tego warte. Nie wiem. Teraz cała horda jest na mnie? Nie. Pobiegli w stronę granatu, dobra, spoko. Siema, mordeczko. Będę je nazywał mordeczkami i tyle. Hmm, a te wszystkie... Wszystkie te amerykańskie hotele są tak podobne. Czuję się, jakbym robił misję w tym, w... W pierwszym sezonie. Jak pamiętacie tą misję z hotelem, gdzie ta babka popełniła samobójstwo. To czuję się właśnie podobnie.
Dobra. Tu jeszcze jest mordeczka. No ale ta mordeczka nie dostała egzekuta. Nie wiem dlaczego. O, zmienia się muzyka. Biegnie na nas, szarżuje, szarżuje. Mamy jeszcze granata. Raz, dwa i trzy. Dobra, no. A się wpakowałem. Bliźniaczki! Oła, oła, oła. Dobra. Mamy jedną butelkę. Tutaj mam flary.
Oh man, I needed that.
Dobra, uleczyliśmy się. Chyba nie... <laughs> Chyba, chyba pomyliłem pokój, co nie? No. Szczerze mówiąc. O, to tutaj jest... O, tu jest policja. Czyli powinienem wejść do tego pokoju. Zamk... <gasps> Ło, to było bliskie. To było naprawdę bliskie. Pan policjant nie żyje, ale mamy shotguna. Proszę bardzo. O ty. A ty co? Chciałaś uciec, się schować, zostałaś ugryziona i się przemieniłaś. Jeszcze jakieś ciekawe rzeczy tutaj są do znalezienia, czy nie za bardzo? Też mi się wydaje, że nie za bardzo. Mamy tylko tego zombiaka, który tu jest. Yeah! Surprise, motherfucker! Mamy te granaty jeszcze, co nie? Ale jesteśmy uzbrojeni. Ej, nie wiem dlaczego... Nie wiem czemu przeszukuję wszystko po...
Nope, no,
Gdzie mi tutaj? Od tyłu mnie!
all full up.
Nie możesz wziąć apteczki? Myślałem, że tu jest gdzieś wiewiórka. Halo. Dobra, ja tak przeszukuję wszystko i widzicie, mam full... Mam full inventory już. A na pewno jest tutaj gdzieś... No, zamknięte. Na pewno jest gdzieś tutaj schowana wiewióreczka.
No, ale mogę się mylić, tak? Nie wiem, znajdziemy jakieś klucze tutaj, czy nie? Nic, nic. Po prostu, dobra, błądzimy. Co, mamy wrócić do tego komendanta? Jeszcze, jeszcze zobaczę, co tutaj jest. Tak z ciekawości, co nie? Tak z czystej ciekawości. Nic nie ma. Z czystej ciekawości nic nie ma. Tu też nic nie ma, a na pace? Na pace coś jest? Nic nie ma. Dobra, e, tutaj jest ta wielka horda tych zombiaków, tak? Mm, może tak. Tu jest ich trzech. I ich nie ma już. Jak wiem, to te zombiaki się respią, więc jak ja bym wrócił nawet tą samą drogą, którą przyszedłem, to bym i tak napotkał jakieś martwe mięso na swojej drodze. Dobra. Rick Grimes. Edycja specjalna. Jak widzicie. Bez... A! Bez ognia się nie obejdzie, tak? Jest ich tak dużo.
He's looking for you.
Spokojnie. Spokojnie. Tu jest drugi martwy ziomek. Możemy sobie piknąć re- rewolwer. Dobra, tego już załatwimy sobie tą. Jak dają nam sprzęt... O, jak dają nam sprzęt, to trzeba go używać. Dobra, tylko że teraz tutaj jest zamknięte, a ja użyłem trochę dźwięku, co powoduje, że martwi koledzy będą się tutaj zlatywać z całego osiedla, więc... Oła. Więc spokojnie. Musimy ich wszystkich wytępić. Tu mi pokazuje, że mam iść tutaj. Dobra, drugi kolega jest martwy. Ja ledwo uszedłem z życiem. Mam...
Not bad.
Dobra.
Moim zdaniem tu powinno być już czysto. Teraz czy pamiętam drogę? O. Gdzie mi wstajesz? Mordeczko. Halo, panie kapitanie, wszyscy pana ludzie nie żyją. Gdzie jest mój wujek?
You find anything?
They didn't make it.
Ah, well, two good men. All of mine were good men. Here's the keys. Full tank of gas. And she's, she's good off-road.
Looks like you could use some help.
Of that I am certain. Go on now. I got a system. Palmetto Estates is still evacing civilians to safety. Sent my daughter there. Get there right quick.
Squad nine ten to base.
Squad nine one oh, Lee, is that you?
Yes, sir. I'm at the campground. I have a few survivors. Back up! Send back up!
Yy, zajmujemy się tą sprawą? Dałeś mi te kluczyki? Gdzie są te kluczyki? Halo, mam z tobą porozmawiać? Nie? Nie? Dobra. Nie, Aiden, nie pisz teraz. Zapomniałem wyłączyć Steama. Nie jestem muzułmaninem. Piszesz z... <gasps> Piszesz w złym momencie. O ty. Raz, dwa. Usłyszał mnie. Trzy. Dobra, to. Raz, dwa, trzy. Pięknie. Ło, luju! Cała horda tutaj jest. Pięknie. O, tu jest wyjście.
Uncle Jess, where the hell you been, you old coot? Jess?
Jess? Jess? Nie! Jess! Nie! A! A! Jess! Wujku! Nie! Nie, wujku! Dobra, Warren przeżył, bo został w aucie. Jess niestety się przemienił, bo został ugryziony, więc... Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeśli wam się podobał, zapraszam na następne. Trzymajcie się, cześć i do następnego!